I niech se idzie tam. Nie, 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 nie. Takiego widoku chyba nikt nie chce zastać w swoim mieszkanku. Moi drodzy, dokładnie w tym momencie, jakieś pięćdziesiąt centymetrów od mojej twarzy, o dokładnie tutaj, znajduje się pewien pająk. Pająk, o którym przez ostatni tydzień w internecie wrzało. Pisały o nim wszelkie czasopisma traktujące o zoologii, czy biologii, czy arachnologii. I jest to pająk, który został, że tak powiem, na nowo odkryty. Oj, koleżanko. Chyba jej się znudziło. No coś ty. Ona jest taka trochę już starawa i kurczę, będzie łazić, będzie łazić i zaraz mi spadnie stąd. Czekajcie, muszę to ogarnąć. Wiecie co? Troszkę jej pomożemy tutaj. O, dobra, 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 stój, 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 stój. Okej, udało się. Ja ją generalnie trochę wyciągnąłem na bezczela z nowego terrarium, ponieważ chciałbym je na tym filmie urządzić, ale do tego przejdziemy w dalszej części materiału. Ale zanim przejdziemy do pająka, to dwa ogłoszenia. Po pierwsze, na mojej stronie z ciuchami już niedługo pojawi się preorder na czapki zimowe z wizerunkiem ulubionego przez was wzoru pająka, także wyczekujcie. A drugie ogłoszenie jest takie, że już piętnastego października widzimy się na kolejnej edycji targów terrarystycznych ZOOEGZOTYKA. Serdecznie zapraszam, link do wydarzeń i link do mojego sklepu z ciuchami znajdziecie w opisie filmu. Wracamy do pająka. Pająk został opisany dosłownie miesiąc temu. Tu mam pracę, która swoją drogą jest bardzo fajna, bardzo ładna, bardzo profesjonalna. Zawiera wszystkie potrzebne informacje, fotki pająka, fotki narządów kopulacyjnych, ogólnie takie tam bzdety. No i pająk w końcu zyskał swoją prawidłową, prawdziwą, mm, dobrą nazwę. Nazwa ta w chwili obecnej brzmi Chilobrachys natanicharum. Wam to może nic w sumie specjalnego nie mówić. Mi ona mówi tyle, że pająk należy do rodzaju Chilobrachys, który to został opisany ponad sto dwadzieścia lat temu, sam rodzaj, do którego aktualnie należy bodajże ponad trzydzieści gatunków. No i teraz oficjalnie to jest jeden z nich. Ej, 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 no gdzie? No gdzie? Gdzie ty idziesz? Chyba chcę do siebie już iść. Dobra, to niech idzie do siebie. Ona tam będzie sobie tuptała do swojego przyszłego domku w sumie. Może zrobimy taki kadr, żebyście widzieli i pająka, i mnie. Ogólnie ona jest dosyć potężna, może tego nie widzicie, ale no to jest naprawdę kawał bydlaka. No i teraz przechodzimy do tego członu gatunkowego, czyli natanicharum. Nam on może nic nie mówić, ale on ma w sobie pewną głębszą głębię. Otóż, co ciekawe, prawa do nazwania tego pająka zostały wylicytowane i wylicytowała je firma Nikada Properties Company, tak się nazywa. I nazwa tego pająka została stworzona z dwóch nazwisk właścicieli tej firmy. No i powstała nazwa natanicharum, nie? Więc ona generalnie taką ma genezę, taką ma etymologię. Co do samego pająka, jest znany bardzo dobrze wszystkim osobom, które cokolwiek grzebią w pająkach i do tej pory znany był pod inną nazwą, która genialnie opisuje sam wygląd pająka, a mianowicie była to nazwa Chilobrachys S P Electric Blue. I ta nazwa mówiła tyle, że znowu pająk należy do rodzaju Chilobrachys, jest nieopisanym gatunkiem, o czym świadczą te literki S P. No i Electric Blue, czyli elektryczny niebieski, to w stu procentach, no rzadko się zdarza, żeby nazwa tak bardzo oddawała wygląd pająka, jak ta nazwa oddaje wygląd tego oto ptasznika. No po prostu sto procent match, niesamowita sprawa. Pająk jest generalnie przepiękny i charakterystyczną jego cechą jest to, że posiada właśnie bardzo jasne, strukturalne, z tego co pamiętam, refleksy i takie plamy na przednich dwóch parach odnóży krocznych, plus na nogogłaszczkach, plus na chelicerach ma trochę bardziej taki fioletowy kolorek. No cudo, słuchajcie, to jest żyjący klejnot, żyjące cudo. Spytacie się, gdzie takie cudo żyje. No to według obecnego stanu wiedzy i według tej pracy i według poprzedniego stanu wiedzy pająk ten żyje w Tajlandii i tam sobie w takich wilgotnych lasach deszczowych kopie nory i w tych norach tam żyje. Dlatego też to terrarium w tym momencie jest kompletnie do niego nieprzystosowane, ponieważ tu jest za mało podłoża, ta samica też nie ma jakby możliwości stworzenia takiej fajnej nory, którą ja chciałbym, żeby ona tu stworzyła, bo pająki te znane są z tego, że tworzą niesamowite konstrukcje z pajęczyny i to wygląda, wiecie, no jak nora demona po prostu. Swoją drogą to jest taki trochę demon, co wam zaraz pokażę, ale generalnie tu powinno być po prostu trochę więcej ziemi, żeby ona sobie mogła pokopać, no i wtedy będzie wszystko fajnie i wszyscy będą zadowoleni, mam nadzieję. Tego osobnika nabyłem stosunkowo niedawno, bo jakieś trzy dni temu, na cele poniekąd filmu, ale też dlatego, że po prostu bardzo chciałem mieć ten gatunek i jest przepiękny, jest dosyć pożądany w hodowlach ze względu na swoją kolorystykę. No i będziemy patrzeć, jak ta samica się rozwija. Znaczy, rozwija to jest dużo powiedziane, bo ona z tego co wiem jest dosyć stara i taka już dorosła, także no większa nie będzie, to jest już maksymalny praktycznie rozmiar, jaki potrafią osiągać te pająki, co nie zmienia faktu, że robi wrażenie i nawet z długością ciała, no ona ma długość ciała jakiś, podejrzewam, siedem do siedmiu i pół centymetra, z nogami to będzie, nie wiem, z siedemnaście centymetrów czy tam osiemnaście, no jest to kawał dziada. To jeszcze a propos tych artykułów, które pojawiły się w sieci i od kiedy one się pojawiły, to dostaję od was masę, masę wiadomości z prośbą o komentarz. I pośród tych artykułów natrafiłem na jeden i to jest bodajże na Polsat News, który jest wyjątkowo kiepsko napisany i tutaj chodzi mi głównie o dobór słów i o przygotowanie się do tego artykułu. Tajlandia. Naukowcy odkryli nowy gatunek tarantuli. Jest elektrycznie niebieska. I już z samym nagłówkiem mam pewien problem, ponieważ to nie jest tarantula. No ale ktoś powie, halo, halo, panie, zaraz, jak to nie tarantula? Przecież w tej pracy, którą przed chwilą przytoczyłem, a jest to opis gatunkowy tego pająka, jest jak byk napisane, że a new electric blue tarantula species.
No i co teraz? Otóż po raz chyba trzeci, czwarty albo piąty powtarzam jedno i to samo. Słowo tarantula po angielsku i słowo tarantula po polsku to są dwa różne słowa opisujące dwa różne rodzaje rodziny pająków. I to nie jest to samo. Ten oto niebiesko połyskujący ptyś to jest ptasznik, czyli po angielsku tarantula. Natomiast po polsku tarantula to słowo odnosi się do kilku rodzajów pająków z rodziny pogońcowatych. Są to dużo mniejsze pająki, które możemy spotkać chociażby w południowej Europie. Chociaż, jeśli mam być szczery, to spotkałem się też z trochę bardziej rygorystycznym nazewnictwem i są osoby, które uważają, że mianem tarantuli powinniśmy nazywać tylko i wyłącznie jeden gatunek pająka, a będzie nim ta prawdziwa tarantula, czyli Lycosa tarantula. Ona ma normalnie taką nazwę naukową, tak jak to jest Chilobrachys natanicharum, tak tamto jest Lycosa tarantula. I tym samym według tych osób tylko ona może nosić miano tarantuli. Ja mam troszkę inne zdanie, tarantulami możemy nazywać pająki z rodzaju Geolycosa, Lycosa i Hogna i świat się od tego nie zawali, natomiast to nie jest tarantula. Grupa badaczy natrafiła w lasach namorzynowych południowej Tajlandii na nieznany gatunek pająka. I tu mam trochę zgrzyta, trochę nie mam, bo faktycznie gatunek ten nie był znany, bo nie był opisany. Natomiast sam pająk, sam stwór, czyli ten Electric Blue, był jak najbardziej znany. Ktokolwiek troszeczkę głębiej siedział w ptasznikach na całym świecie, jeżeli mu się powiedziało Electric Blue, to wiedział, o jakiego pająka chodzi, jak ten pająk wygląda i generalnie o co z tym pająkiem biega. Także zasadniczo używanie określenia odkryto tego pająka jest według mnie trochę naciągane, jeżeli już to opisano. Tarantula Chilobrachys natanicharum, znowu, wyróżnia się bardzo rzadko występującym w przyrodzie niebiesko-fioletowym kolorem. I to jest, z tego co wiem, prawda. Słuchajcie, ten pająk jest niebieski z bardzo dziwnego powodu. To znaczy, to nie jest taki niebieski, jak możemy spotkać na przykład w niebieskiej farbie, nie? Gdzie po prostu widzimy kolor niebieski, bo taki się odbija i taki trafia do naszych oczu. U tego ptasznika kolor niebieski jest spowodowany, wydaje mi się, takim charakterystycznym, dziwnym, trójwymiarowym ułożeniem włosków na nogach, na tych wewnętrznych stronach nóg i bardzo podobne struktury, w zasadzie struktury o podobnej zasadzie działania możemy spotkać na przykład na skrzydłach motyli z rodzaju morfo. To są te takie wielkie niebieskie motyle, które czasem możemy spotkać w zoo, w motylarniach i one generalnie latają w południowej Ameryce, no i są niebieskie. I u tych motyli, w zależności od tego, pod jakim kątem spojrzymy, to barwy na skrzydłach mogą się troszeczkę zmieniać. Dlatego to nie jest taki zwykły niebieski, ponieważ on się zmienia, jest strukturalny. No i u tego ptasznika jest to samo, to jest po prostu niesamowite i oko obiektywu, uwierzcie mi, nie potrafi oddać tego, jak ten pająk zmienia te kolory, bo to są w zasadzie barwy od takiego troszkę niebiesko-zielonego aż po fioletowy, nie? No spektrum jest przeniesamowite. Tu jest jeszcze napisane, że te pieniądze, które zostały zebrane z licytacji na nazwę gatunkową, One mają przyczynić się do pomocy lokalnej rdzennej ludności w Tajlandii, także mega fajnie. Podsumowując, stary poczciwy Chilobrachys S P Electric Blue zyskał w końcu swoją nazwę. Pająk jest niesamowity, pająk jest elektryzujący, no i w końcu może się poszczycić tym, że został prawidłowo opisany, to znaczy, że ma holotyp, że ma pełny opis gatunkowy i tak dalej, i tak dalej. W ogóle nazwiska odkrywców, chyba tam jest ich pięciu w opisie i ja nie potrafię przeczytać, nie? Nazwę pająka przeczytam, ale ich nazwisk nie przeczytam. Pozostaje nam jedynie y, zrobić mu domek. Tu już, jak widzicie, nie wiem czy wy widzicie, ale ta samica zapajęczynowała podłoże, więc może zróbmy jej trochę więcej tego podłoża, co? Tak jest. No dobrze, to zróbmy to w miarę sprawnie. Tu jest pająk, jest terrarium, które, no jak widzicie, mało ma tego włókna kokosowego, niedużo trzeba dosypać. Matka, to będzie chyba najnudniejsze urządzenie terrarium, jakie w życiu robiłem. Mamy świeżo rozrobione włókno kokosowe, takie fajnie wilgotne. Yy, mamy sztuczne krzaki, bo wiecie, przynajmniej umrzeć nie mogą. I mamy badyla. A badyl będzie przydatny, no bo będzie przydatny. Się przyda, nie wiem po co, ale go wyciągnąłem na wszelki wypadek. Także plan gry jest taki, że to przesypujemy tu, wsadzamy krzaki, badyla i tyle. Ważna uwaga, przy tym pająku należy uważać, bo jednak jest to Azja, jednak jest to potencjalnie silniejszy jad niż jakaś Ameryka Południowa, więc zawsze operujemy przy pomocy pensety, oprócz no takiego, wiecie, bezczelnego wrzucania tutaj podłoża. Na moje szczęście samica ta jest już dorosła i taka, powiedziałbym, trochę leciwa. Widzicie? Ona się w ogóle, no nie, nie przeszkadza jej, to ona się raczej skuliła i nie będzie chciała atakować, chociaż trzeba przyznać, że potrafi pokazać pazurki i potrafi być charakterna, co zresztą już widzieliście i co pewnie jeszcze zobaczycie, ponieważ ja ją tak trochę powkurzałem bezczelnie na cele filmu. Normalnie nie będę jej wkurzać, dam jej spokój, pozwolę jej budować domek, ale wiecie, no na cele filmu chciałem wam pokazać po prostu, jak niesamowity jest ten niebieski kolor na jej odnóżach. Tutaj damy dużo podłoża, także żeby miała jak budować domek. Dobra, yy, tamten róg to już wiecie, pensetą jej odgarnę. Dobra, no myślę, że styknie, nie? Jest duża warstwa, ona i tak będzie chciała wykopać sobie norę, więc podejrzewam, że wygrzebie część tego na zewnątrz. To teraz robimy myk z badylem. Słuchajcie, myk z badylem jest taki, że on mi się tu cały nie zmieści, ale pomysł jest taki, żeby tym badylem wygrzebać jej prowizoryczną norę, bo jeżeli tak zrobimy, to ona być może się tam zagnieździ i będę miał łatwy dostęp do filmowania i potencjalnego nagrania y, żarcia tego pająka. Więc jak zrobi sobie norę tu, no to będzie fajnie. Jak nie, trudno. Teraz, yy, tak wiecie, trochę na odwal się jakieś krzaki, czyli pyk, fajny krzak, yy, pyk. Jest drugi fajny krzak. No i kurczę, picobello jest zrobione. Badyla chyba nie będę używał, bo już tu nie ma po co pchać dodatkowych rzeczy. Także tak się to prezentuje. Postarałem się na całe dwadzieścia pięć procent. Nie za dużo, nie za mało, tak trochę wiecie, na odwal się, spoko, podoba mi się. Houston, mamy problem, bo wylazła i kurczę, Bardzo mi się to nie podoba, mimo że jest piękna, to jednak wolałbym, żeby ona była w tym szkle. Więc teraz trzeba zrobić tak. Um. Mhm. No i, i próbujemy, nie? Czy coś zrobić. No, weź współpracuj, proszę. Ja nie chcę cię ganiać po pokoju. O, o, o! Nie, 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 nie. No. No te. Super. O, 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 o. I niech se idzie tam. Nie, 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 nie. Takiego widoku chyba nikt nie chce zastać w swoim mieszkanku. No, super. Dobrze, ziomeczku, dobrze robisz. Tu jest terrarium, dobrze robią. Dobre chłopaki dobrze robią. No, idziemy, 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 idziemy. E, jak się w ogóle prezentuje skubana. No, no, w dobrą stronę idziemy. Nie na statyw, nie na statyw. Nie. Nie, tam, tu, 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 tu. No jaka grzeczna dziewczynka, no popatrz pan. Kurczę, jej trzeba zawsze trochę pomóc chyba. No. Nie, nie, nie. Ty nie wychodzisz, zostajesz tu. Mm. Musiałem jej oddać pensetę po prostu, bo <laughs> trzeba ją kijem z... Kijka użyję, bo, bo nie mam jak inaczej tego zrobić. No. No jasne, jeszcze się wkurzyła. Fantastycznie. Dobra, oddawaj pensetę. O, dobra, zlazła, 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 zlazła. Uff. O matko, cały się upociłem. Dobra, to na tym zakończymy. Lubię takie przygody z ganianiem pająków. Ptyś jest już w swoim terrarium. Nawet teraz widzicie, jak na niebiesko opalizuje. Dajcie proszę znać w komentarzu, jak wam się podobał i oczywiście dawajcie propozycje na jej imię. Bo skoro ona ze mną zostaje, no to taki duży pająk powinien mieć własne imię, które będzie oddawało to, jaka jest. Czekam na propozycje w komentarzach. A ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Hej!